Hej, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z 101 dzieci na moich zasadach. Dzisiaj takimi głównymi celami będzie postarzenie Kiri i spełnianie aspiracji Anastazji. Co więcej, jak możecie tutaj zauważyć, jest taki mały gostek, który został przeze mnie troszeczkę przerobiony. Jeżeli chodzi o tego Leonarda naszego, to powiem wam, że nie przerabiałam go jakoś szczególnie bardzo. Zostawiłam mu też włoski, w których wyskoczył, bo wydaje mi się, że akurat do jego imienia dosyć one pasują. Ten strój jest z wiejskiej historii, więc jest to strój, który posiadają osoby posiadające ten dodatek. Masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Nie są to żadne modziki, więc każdy, kto posiada wiejską sielankę, może mieć taki strój. Co więcej, jak możecie też zauważyć, w tym momencie zostawiłam jeszcze Antoniego, ponieważ męczę go z namalowaniem czegoś innego. Na razie namalował 3 obrazy i wszystkie 3 już mamy. Wiem, że to nie będzie możliwe, żeby każdy z tych dzieci malowało coś innego, ponieważ musiałyby mieć wyższe poziomy artystyczne, ale mam nadzieję, że w jakimś stopniu po prostu będzie to możliwe i jeszcze chwilę niech się pomęczą i już na następny odcinek po prostu go sprzedam. Widzę, że tu jest kwiatuszek, więc też będzie coś totalnie, co nam się nie uda zrobić coś innego. Co więcej, jeżeli chodzi o Anastazję, troszkę sobie z rana poćwiczyła. Jest już, widzę, też głodna. Zaraz ma czkawkę iść nauczyć sikać, więc no, niby odpoczynek, bo jest jeszcze syn, ale z drugiej strony nie do końca taki odpoczynek. Trzeba by się było zająć tutaj dworem, no i spełnianiem aspiracji, którą spełnia się dosyć ciężko, no nie powiem, że nie, bo nie ma czasu. Nie ma po prostu czasu. Co chcesz do nas, Tomas? Po raz stwierdziłam, że lepiej będzie, jeśli Karol i ja więcej się nie spotkamy. Dzięki za radę. No i super. Przynajmniej jedna sprawa załatwiona. Jeżeli chodzi o koty, mam znowu na nie pomysł, więc na spokojnie. O, co więcej właśnie, jeżeli chodzi o koty, no dobra, jeżeli chodzi o koty, to jest jeszcze jedna sprawa. A mianowicie, moi drodzy, przez chwilę, dosłownie, jak widzicie, nagrywam odcinek zaraz po odcinku. Jeżeli chodzi o koty, to gdzieś tutaj miałam informację, albo ona nie była tutaj, a widzę, że ona chyba mi się tylko pojawiła na ekranie. Informacja odnośnie tego, że Snow jest już seniorką. Więc mamy jednego kota, który jest seniorem. Co więcej, jak możecie zauważyć, to wystawiłam wszystkie obrazy, które miała Anastazja w ekwipunku. No i są 3 obrazy, które mogę sprzedać. Chomik ogólnie odwala, ale to jest chomik. Bardzo mnie denerwują już te koty miauczące cały czas, bo Nie da się ich oduczyć miauczenia, bo to jest już przegięło się, że to tak ujmę z leciutka.
Subao, Kane.
Dobra, ty się tam załatwiasz, ty latasz w tom i z powrotem. Nie wiem, co jest też zacięcie z tym, że nie potraficie normalnie sobie rysować. O, dobra. Rób głębokie wdechy. Co? Choroba z nerwów. Dziś jest sprawdzian Akira. Zrób głębokie wdechy. Chodź. O, maluj na podstawie zdjęcia. Chodź, spróbuj namalować na podstawie zdjęcia. To na pewno będziesz coś innego niż inni. Dobra, tylko pewnie to zdjęcie muszę gdzieś teraz zrobić.
Unada.
Moi drodzy, musiałam <laughs> zrobić małą przerwę, bo mi się niestety zdeczka ekran zaciął, ale już żyjemy, już wszystko jest dobrze. Chodź, moja droga, sprzedaj te obrazy za pośrednictwem Plopsy. Proszę ja ciebie, posprzedawaj. Też widzę, że masz tutaj kilka obrazów, które właśnie namalował twój syn w międzyczasie, więc je sobie też możesz sprzedać. Co więcej, tutaj sprzedaj wszystko, co jest... Znaczy nie, może najpierw podlej teren, a dopiero później sprzedaj wszystko super sprzedażą. Tutaj jeszcze mogłabyś sobie odchwaścić. Oj, biedna, ty jesteś biedna, nie masz ani chwili wytchnienia. Te wszystkie trzy chyba będziesz musiała wystawić na plopsy. Co, mój drogi, czkawka jest tobie? A, jesteś głodny. Jak jesteś głodny, no to mój drogi... Oj, tutaj się skończyło żarcie. Chodź, chlebcia se zjesz. Małe dzieci lubią chlebek. Małe dzieci lubią chlebek, więc idź chlebek zjedz. Kto do ciebie znowu dzwoni? Marinette. Możesz odebrać i pogadać, nie spieszy nam się nigdzie jakoś wybitnie, żebyś się nie mogła sobie z córką porozmawiać. Wiem, że mam też te żaby w ekwipunku, jak widzicie, ale totalnie ich nie rozmnażam. Jakoś nie mam po prostu czasu, żeby jeszcze usiąść i żaby rozmnażać. Te nasiona miałam chyba je wykorzystać i sobie ten... Tfu, do posadzenia, bo one nam się pokończyły. Co do tych książek, ktoś mi mówił, że można je zamówić bądź kupić, więc dziękuję temu widzu. Jak zgubię, to znowu będę musiała sobie to ogarnąć, a na razie po prostu je wyrzucę. Tutaj jeszcze weź wystaw na Plopsy to. Jeżeli chodzi o zabawki, to po prostu zabawki wyjmiemy z ekwipunku. Widziałam tam, że jest też poczta. Podejrzewam, że ten dom rachunki, ale to zaraz sobie odbierzemy. Ty, mój drogi,
Yatsul.
co to jest stało? Ty robisz obraz w obrazie? Proszę ja ciebie, weź kontynuuj ten mały obraz. Ale będzie ładny dalmatyńczyk.
Marinette rozsiała pikantne plotki na temat Simki o imieniu Oliwka. Aż tak jesteś, moja droga, zazdrosna o swoją młodszą tę siostrzyczkę, że aż będziesz rozsiewać o nią plotki. No po prostu ci mówię, że szok i niedowierzanie. Dobra, Anastazja sobie tutaj ogarnia. Mieliśmy już zacząć w tym odcinku z nią pisać książki, ale widzę, że to jest dosyć ciężkie. Coraz bardziej mnie denerwują koty, które miauczą, bo tak. Bo nie mają nic lepszego do roboty. Chodź, mój drogi, spróbuj z tym kotem. Czy ten kot jeden jest znowu w tej lodówce? Nie, on jest tutaj na tym, na blacie. Już nie poznaję, który jest który. Gwiazda jest chudsza. Dobra. Chodź, mój drogi, sobie troszkę z kwotem pogadaj. Z kwotem se pogadaj. Okej, śpi. Co do ciebie? Malujesz? Malujesz? Proszę cię, maluj. Maluj do upadłego, masz tu namalować mi. Jak skończysz to malować, to możesz skończyć malować to. I później przydałoby się, żebyś tutaj poodkurzał. A nie możesz tak wszystkie na raz? Dobra, no to poodkurzaj jedno. Sprawdź poziom zakurzenia. A nie, to poodkurzaj. To poodkurzaj jednak, nie sprawdzaj poziomu zakurzenia. Dalej, ty. Ty jak to skończysz tam, ogródek cały swój, to chodź weź pocztę. Nie są to rachunki stricte. Niech będzie, niech będzie. Widzę, że zabawy nie masz, mój drogi mały. Masz tyle zabawek w domu i zabawy nie masz? Czy ty skończyłeś? Ja, mamy to, mamy skończone. Już to wiecie co, wrzucę na razie tak, żeby było po prostu... O, dobra, wrzucę, żeby to było. Prawda, nie wygląda jak inne obrazy, ale... Kto tam by się aż tak bardzo... O, patrzcie! Anastazja złapała kwiatkę, <laughs> złapała, Anastazja kwiatka złapała, Anastazja złapała żabę. No ja nie wiedziałam, że się da żabę złapać. To jestem akurat zdziwiona, ale warto wiedzieć, pokaż co to za żaba. O, tutaj widzę, że jest jeszcze do opryskania. Tutaj też jest super sprzedaż. Słonecznik. No taka 30 to nie za dużo, ale wiecie co, ujdzie w tym. Wydaje mi się, że ona to chce z jakiegoś samczyka sobie przywabić, ale nie do końca ma możliwość, więc się mówi trudno. Się mówi trudno i się żyje dalej. Jakby nie było. Weź skorzystaj później. Zjedz coś i za niedługo przyjdzie twoja córka, którą będziemy postarzeć. Więc może sobie nie będziesz jeszcze zaczynała pisać. Tylko najpierw się zajmiemy tutaj rzeczami, które są dookoła. Wyjęła już wszystko ze skrzynki pocztowej. Pokaż, co tam jest w tej skrzynce pocztowej.
Mamy jakieś kolejne nasiona? Kto nam nasiona wysyła? No zabawki, no to wiem, no bo to dzieci nam. Na urodziny dzieci. Ale tak, to resztę rzeczy to... Nie wiem. Chyba że to też są jakieś na urodziny, wiecie, się wysyłają. To jest jakiś projekt szkolny, to też jest, tylko nie wiadomo, czyje są te projekty szkolne. Najwyżej jakiś tam, nie wiem, damy Leonardowi, żeby sobie dokończył projekt szkolny i powiedział, że to jest jego. Który to talerz taki jest, że się śmierdzi? Nie mam pojęcia, ale trzeba by było to wyrzucić. Pokaż, jak to tam na dole. No, powiem ci, że odkurzania to ty masz popachy, ale wiecie co? Takie odkurzanie, jak jest tyle syfu, jest tak satysfakcjonujące, przynajmniej dla mnie. Ja tak uwielbiam tak, jak się odkurza, kiedy jest po prostu kurzu, że widać, że ten kurz jest po prostu wsysany. No, co prawda u mnie jest to często wykonalne, bo jednak ja staram się odkurzać dosyć często, więc taka sytuacja, gdzie mam po prostu masę kurzu, jest dosyć rzadka. No ale jak się czasami gdzieś tak zdarzy, że nie wiem, się wytrzepie dywan w łazience czy coś, no to jest aż przyjemnie odkurzyć, powiem wam. Aż przyjemnie. Znaczy u mnie w pokoju jest taka rzadka sytuacja, ale jak się w kuchni odkurza współdzielonej z innymi współlokatorami, to nie jest to takie rzadkie, jakby się chciało. Że to tak, wiecie, ujmę, moi drodzy. Wykąpiesz się jeszcze, zjesz sobie coś, ty się obudziłeś, znowu jesteś głodny. Chodź na dół, zejdź. Podejdź tu. To zjesz, może chwilę się pobawisz i wtedy się położysz spać, bo na razie to widzę, że to tak ci idzie wszystko inne jak krew z nosa. No, tobie zajmuje dosyć długo odkurzenie. A i widzę, że Kira już no niestety wyżej nie zaliczy, czyli mając szóstkę i maksymalnie tutaj wbite, no to <laughs> niestety nic więcej się nie da zrobić. Nie możesz wyrzucić tych rzeczy. Usiądź tutaj. I ty, mój drogi, chodź też usiądź. Jak sobie tam usiądziesz, to zaczniesz sobie odrabiać pracę domową. A ty co? To było... A nie, to ty wydajesz takie dźwięki. Myślałam, że to małe takie dziwne dźwięki zaczęło wydawać, a to się okazuje, że to ty ze schodów próbujesz zejść, mój drogi. Oj, widzę, że Anastazja będzie musiała w międzyczasie też jakieś rzeczy pogotować, bo się żarcie kończy. O, jeszcze zabrałaś przedostatnią porcję swojemu dziecku. Pokaż, jak tam na dole to wygląda. No, nadal jest syf totalny.
A, jeszcze tutaj odkurzysz. O, nie wiem, czemu nie mogę zebrać rzeczy. Patrzcie, zbagowało mi się. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak odkurz cały stół, ale no niestety. Nie wszystko jest, co by się chciało. Więcej otwórz. Więcej tutaj ciasto sobie zarzucimy. Anastazja sobie usiądziesz tutaj. A Kira... Chodź, Kira, się postarzymy. Chodź, wypowiedz życzenie, to ciasto też już chyba będzie trzeba właśnie, bo będzie zjeść, bo jakieś nowe upiec, bo już wałkowane jest przez x dzieci. Cały czas to samo, cały czas to samo. No, mój drogi. Przygotuj popcorn z masłem. Poczekaj, najpierw impreza.
Oh, Neeb.
A tobie co źle? Imprezka? Wszyscy imprezkę mają w tym domu? Jak ją wydłużyło, widzieliście ten ułamek sekundy, jak była wydłużona? O, kleptomanką będziesz. No nie za dobrze ci powiem, że jak będziesz kleptomanką. Dziecię wysp. Bodajże taka była gdzieś aspiracja, bym chciała ją odnaleźć. Wewnętrzny spokój, natura. O, tu może? Chyba że nie, chyba że to było... To jest dziecię wysp, a nie będzie żadnego z tym. Z Sulani związanego. Miłość to nie, zwierzęta też nie. Dobra, weź choć naturę. I może w naturze sobie weźmiemy miłośnik natury po prostu? Może będziesz miłośniczkiem natury. O! No ci powiem, moja droga, że żeś ładna wyskoczyła. No. Powiem ci, <laughs> w takiej pozycji jest naprawdę ładna. Ale no powiem ci, że żeś mnie zaskoczyła. Bardzo ładna simka z ciebie wyrosła. Na pewno jak ją przerobię, to ją sobie zobaczycie. Patrzcie, tutaj nie mogę tak najechać. Stricte. Dobra, tak czy siak, weź się wysikaj. Anastazja, zjedz kawałek ciasta. Weź kawałek. I ty będziesz miała trzeci trymestr dzisiaj wieczorkiem. Co jest nowe... A tfu, przestraszyłam się, że nowe dziecko będziesz miała za 6 godzin. Mnie już ogarnęło, że to się w ogóle dzieje. Nie, nie, to będziesz miała dopiero kolejny trymestr, więc na spokojnie. Idziesz po ciasto, no to chodź, mój drogi, po ciasto. Ktoś chyba tam cię ubiegł i nie zdążyłeś sobie zjeść. Co do ciebie, co do Leonarda, to czy ty możesz uzyskać dodatkowe zaliczenie? Ty nawet jeszcze nie odrobiłeś, nie skończyłeś odrabiać lekcji, więc skończ odrabiać lekcje.
A ty? O, to może ty wiesz co, Kira, zajmij się siostrą i ją przebierz. Kiedy twoja mama sobie szamie na spokojnie. Chodź sobie pogadaj z Leonardem, rozmawiaj o aspiracji testowej. Antoniego coś tam zagadaj, pręż przed swoim synem muskuły. Bardzo mnie denerwują te talerze tutaj i nie wiem, co z nimi mogę zrobić. O, bo to jakby widzicie, to jest talerz w talerzu, tak mi się przynajmniej wydaje. I nie mogę ich zebrać?
Global.
Ojejej, simsy, simsy. O, patrzcie, widzisz, to mogę wyczyścić, a to już nie mogę wyczyścić.
So.
No nieładnie, nieładnie, tak. Bardzo nieładnie. Dobrze, tutaj ty młody, o, ty jak zjesz sobie, to mógłbyś się pobawić. A ty, jak sobie porozmawiasz już, to chodź odkurzaj. Wiecie co, tobie też by mi się przydało, żebyś dostała odkurzacz. Chodź dość odkurzać i chodź tutaj poodkurzaj. Chodź tutaj poodkurzaj, a do Antoniego ktoś dzwoni i Liberty. O, jakie są warunki? Proszę mi powiedzieć. Żadnych warunków oczywiście nie ma. 2,5 koła zarobione. No będziesz mi akurat na twoją wyprowadzkę, mój drogi. Ja już mam plana, gdzie cię konkretnie wyprowadzę, ale to jest mój taki cichy planik, więc nikt nic nie wie. Co do ciebie ktoś znowu dzwoni. Do każdego z was ktoś dzwoni. No po prostu nie można mieć chwili spokoju. Nie to chciałam zacząć. O! Urodziny dzisiaj miała, czyli pewnie dzisiaj wieczorkiem samym będzie miała urodziny też Oliwka, więc na następny odcinek już będzie ona przerobiona. Po prostu coraz więcej, coraz więcej widzę, tutaj się zaczyna dziać. Tak to mi ktoś tam pisał, że noc dopiero był spokój, tak spokój jest w tym domu. No tak, był spokój i już za chwilę, jak widzicie, nie będzie tego spokoju, bo coraz więcej, coraz więcej nam dzieci się tutaj zaczyna pojawiać. Chodź tutaj sobie nadepnij, kochana, i chodź, proszę cię, napisz książką z gatunku romans. Może być romansik. Ty odkurzasz, ty, moja droga, tutaj weź się z nim pobaw, daj przysmaka, pobaw się i czas jeszcze odrobić lekcję. Jeżeli chodzi o pokój, to nie wiem, czy będę robić pokoje na razie. Powiem wam szczerze, że jestem taka zarobiona, że nie miałam nawet czasu pomyśleć o robieniu jakiegoś pokoju. Ale może bym jakiś pokój przerobiła i tutaj bym miała swój własny pokój Kira. To się jeszcze okaże, albo zrobiła może tutaj na dole, bo wiecie, po co przerabiać, skoro jest tyle pokoi jeszcze wolnych. No, takie coś może powstać. Tutaj kolejne po prostu darcie się, bo nie wiadomo co i nie wiadomo na co. Moi drodzy, dziękuję wam za ten odcineczek. Ja tutaj jeszcze z nimi ogarnę ich jakoś tak bardziej. Co prawda może jest on troszkę krótszy, ale nic się nie dzieje.
W następnym odcinku raczej Antoniego nie będzie, więc Antoni to jest jego tutaj ostatni debiut. Spełnił wszystko, co od niego było wymagane, uzyskiwał szóstki, pomógł mamie spełnić aspiracje, więc Antoni się na razie stał takim naszym bohaterem tutaj. I cóż, będziemy mieli w kolejnym odcinku na pewno poród. Zobaczymy, czy będzie to dziecko wampirze, czy zwykłe. Agata, na razie do swojego domu nie będziemy zawitywać. Jeżeli chodzi o Leonarda, to Leonardo, tfu, kup strój ninja, może być. Leonardo sobie będzie oceny zdobywać. Jeżeli chodzi o czkawkę, no to jeszcze 4 dni jeszcze zdąży się, oprócz tego, co się teraz urodzi dziecko, to jeszcze jedno się zdąży urodzić. Tu patrzcie, jaka piękna lewitacja. Oczywiście, że to jest pomniejszona pufa, dlatego jest lewitacja uskuteczniana. Lewitujące spanie nawet jest uskuteczniane. Nie powiem, wygląda to ciekawie. Dziękuję Wam za ten odcineczek i do zobaczenia w kolejnych, moi kochani. Pa, pa!